Przychodzi panna smutna, która zaczyna płakać. Czemu ty mi krzywdę sprawiłeś? Czemuż muszę cierpieć? I dalej prawie śmierć depresję. Żegnaj, książę z bajki. Czy jeszcze cię zobaczę? Czy będą namiętne pocałunki? Szukaj nowej drogi, bo będą nowe ścieżki. Tu kres. Nic nie wiedział. A mam jedną na boku, co mu lepiej żyło, a temu, którą się żmija. Po kolei robiła mijankę na drodze życia.